Teraz nie. Ja mam pilota na telewizję. Głośniej, ciszej, jaśniej, ostrzej, o!
Co?
Ostrzej, młodziej, <laughs> wyżej. Nie ma wyżej tylko.
Boże, co się dzieje? Niedziela w Zgierzu. Wspaniały poranek. Ludzie idą do kościoła, idą z rodzinami na spacer, a my po prostu wśród gołębi, wśród narkotyków, wśród zwierząt, psów i policjantów kręcimy wspaniałe ujęcia na planie serialu Komisarz Alex.
I premia odpowiednia.
To wyjaśnijmy, kiedy pies ma podejść.
Tak naprawdę chciałem cię przejechać. Uciekł. Teraz w tym dublu nie dam się wrobić, przyjadę go na pewno.
A to są takie tajemnice, to od kuchni. Chcecie to zdradzać, po co ludzie mają to wiedzieć? Niech ludzie oglądają fajne historie. Po co im pokazywać ten warsztat?
Trzeba trochę robić min dziwnych, trochę krzyczeć do psa, czasami piszczeć, czasami udawać dziecko, nie wiadomo co. No, jest zabawa.
Komisarz Alex to jest taka wdzięczna forma, która jest po prostu serialem familijnym. Każdy odcinek jest o czymś zupełnie innym. Odcinki nie są ze sobą powiązane w żaden sposób. Każdy odcinek opowiada odrębną historię. Jedynym takim stałym punktem łączącym te wszystkie historie jest właśnie komisariat. Komisariat znajduje się w wybudowanej scenografii, nie jest to prawdziwy komisariat. Został stworzony od podstaw w jednym z budynków w Łodzi, na ulicy Piotrkowskiej.
W takim serialu, który jest tasiemcem długim, jest ważna atmosfera. To jest przede wszystkim. Natomiast tu są bardzo dobrzy aktorzy, to jest po prostu aktorski serial i dlatego jest fajnie.
Przygotowania do roli to jest długi proces. Ja przygotowywałem się całe życie. Tak, po pierwsze, przygotowywałem się oglądając Czterech Pancernych i Psa. Potem Psa Cywila, potem Reksia, Pluto.
To jest królestwo Leona Bergera, patologa. Państwo tutaj widzicie, są stoły, na których się rozwiązuje zagadki śmierci. Tam mamy lodówki. W tych lodówkach czekają kolejni klienci. Na pewno, proszę Państwa, nie powiedzą otwarte. <laughs> Tak to wygląda. Tutaj spędzam, mój bohater spędza większość czasu. Tutaj pracuje, tutaj się pożywia, tutaj myśli.
Balansujemy na takiej cienkiej, mam wrażenie, granicy pomiędzy filmem familijnym, a jakąś prawdziwą, poważną opowieścią. I mamy fajną ekipę, która cały czas rozprasza mnie, dlatego muszę to zrobić.
Niestety nie udało mi się go przejechać. Będę polował na następnych ujęciach na niego.
Wszyscy mówią, że jestem najbardziej zdyscyplinowany na planie. Ja teraz bardzo przepraszam, bo to jest pierwszy unit, ja idę na drugi unit, jestem zapracowany. Proszę pytać kolegę.
Mamy znakomitego konsultanta na planie, Krzysztofa, który zdradza nam pewne tajniki zawodu i sprawuje pieczę nad tym, żebyśmy wyglądali profesjonalnie.
Pierwsze spotkania z aktorami odbywają się na sali gimnastycznej. Uczę ich technik interwencji, posługiwania się bronią. Później przechodzimy na strzelnicę. Muszą się nauczyć strzelać.
Zademonstruję wam coś takiego, o co sobie zrobiłem, co robi ta broń, ale to tylko na początku tak się dzieje, bo potem oczywiście myślę, że człowiek już pamięta po bólu, żeby nie robić tego błędu, bo to wygląda mniej więcej tak, że tu przy nabijaniu, tak, tu wraca. I wiesz, w nerwach jakoś tak zawsze się zahacza, no i na próbach, jak miałem przygotowania do zajęć z bronią i do tych wszystkich technik policyjnych, no to wtedy mi się to stało, potem zapomniałem i dzisiaj znowu. Także jak się spotkamy za jakiś czas, nie będę tego miał, to znaczy, że już jestem policjantem.
Jest to ciężka praca i dla aktorów, i dla instruktora, bo trzeba przygotować ludzi niektórych od podstaw. Tak? Niektórzy mieli do czynienia z bronią, z jakimiś tam technikami interwencyjnymi czy sztukami walki.
Miałem taki odrzut, jakbym ja z jakiegoś magnum w ogóle strzelał, bo sobie wyobrażałem, że to po prostu, jak z jakiegoś kapiszonu. A tu się okazało, że to jest zabawka dla dużych chłopców.
Jak jest tak zimno jak dzisiaj i trochę jeszcze deszcz pada i jeszcze nie wiadomo co, to jest ciężko. Jak załapiemy jakiś fajny humor, no to jest super.
12 godzin bitych na planie, a czasami więcej.
Faktycznie pracujemy długo, wiele godzin. Zdarza się, że dochodzimy do 14, chociaż pilnujemy, żeby to było 12 godzin. I komenda policji jest tylko jednym z wielu miejsc, gdzie rozgrywa się akcja.
Gra się, że tak powiem, zwarcie, bo trzeba szybko mówić, bo bardzo drgają szczęki wszystkim z zimna. Cóż, no niestety poprzedni tydzień nas bardzo rozpieścił. Teraz jest tak, że zaczynamy odczuwać, co to znaczy kręcić w zimie. No ale oczywiście chyba muszę zaraz iść, ale mamy takie specjalne rzeczy do łapek. Muszę lecieć, bo zaraz wchodzę. Na razie.
To wracam, jeszcze coś powiem. To nie, jednak nie, jednak jeszcze poprawki. Ale chciałem powiedzieć, że w takich wynalazkach właśnie fajne są. Można robić takie rzeczy, co? A. Jakie? Co? Kiedy?
To jest typowa praca w serialu telewizyjnym. Wstajemy wcześnie rano i po skończonej pracy idziemy do domu, żeby uczyć się materiału na następny dzień. Przychodzimy wcześnie. My, aktorzy, mamy ten, nie wiem, czy komfort to jest właściwe słowo, ale przychodzimy troszkę później. Jednak ekipa zaczyna pracę na planie przed nami.
Podglądają nas, alba. No tak, to są bardzo takie intymne, że tak powiem, sytuacje. Proszę nam nie przeszkadzać.
Ustalacie przyczynę zgonu i ewentualnie zawiadamiacie policję. Proste?
Generalnie zawsze stopień trudności jest większy, kiedy na planie są zwierzęta. A w wypadku komisarza Aleksa pies towarzyszy nam cały czas i właściwie jest w każdej scenie, więc ten stopień trudności został zwiększony. No i jest to jakaś trudność, jest to problem, z którym się musimy zmagać.
Ja myślę, że kiedy myśli się o tym, jak się gra ze zwierzętami, to zawsze się gra na straconej pozycji. Bo cokolwiek człowiek nie zrobi, to i tak zwierzę jest lepsze.
Siad. Aleks! Aleks! Chodź.
Aleks jest duszą tego serialu i wszystkie działania są związane z Aleksem, z Rokim.
To jest Rocky, główny bohater.
To jest Rocky, główny bohater. Wafelek to jest numer 2, który grał do tej pory i Tiger numer 3, który zaczyna swoją karierę w tym serialu.
Wafelek, dubler Rockiego. Wymieniają się chyba one najczęściej. Obydwa pracują, Wafelek pracuje od drugiej serii i zastępuje Rockiego w takich scenach, w których przede wszystkim jest dużo biegania, łapania przestępców, ma dużo większy temperament, natomiast może troszkę mniejsze zdolności w aportowaniu przedmiotów, w precyzji tego aportowania. To wszystko robi Rocky.
Trzeba było uważać na zajęcia.
Pies policyjny ma konkretne zadanie, tak? Jest to pies albo tropiący, albo patrolowy. Psy do wykrywania materiałów wybuchowych czy zapachów narkotyków mają swoją, czy taką działkę do działania, tak? Tutaj ten pies musi wykonywać wiele czynności różnych. Myślę, że pies policyjny nie poradziłby sobie.
Prowokujemy je różnymi gadżetami, zabawkami, piszczącymi piłeczkami. Ostatnio bardzo się spodobała Rockiemu taka świnka malutka, która piszczy. Aktorom się też podoba. <laughs>
I co? Myślałeś, że ci się uda?
Cały czas byłem o krok przed wami.
Tak?
Ale na artykuł o zabójcy dałeś się nabrać. Domowe przedszkole.
Obecność Aleksa, czy Rockiego właściwie, na planie na pewno wprowadza taki element nieprzewidywalności do naszej pracy.
Ja mam taki żart, że jak mówię mu stop, to muszę go odprowadzić do tyłu wzrokiem. Także tak mnie to słucha średnio. Kochani, zapraszam was do oglądania komisarza Aleksa. To już tyle lat i jeszcze parę lat z wami będziemy. Zapraszam, Irek Czop.
Zapraszam Państwa do oglądania tego serialu, który jest rzeczywiście fantastyczny. Grają wspaniali młodzi aktorzy, no i oczywiście najważniejszy główny komisarz Aleks. Ja mówię to o swoich podwładnych jako komendant tej komendy i będę sprawdzał, czy jest ten serial oglądany.
Prosto ze stołu sekcyjnego zapraszam Państwa do oglądania serialu Komisarz Alex. Pozdrawiam, Leon Berger.
Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania serialu Komisarz Alex.
Zapraszam do oglądania komisarza Aleksa. Pozdrawiam, Krystian Wieczorek.
Napisy. Generalnie to jest mało, mało poważne. Przyznam się, że bardzo często gramy z psem, którego nie ma. I zastanawiam się, czy to powinien robić facet w średnim wieku.